Czasami niewiele trzeba do szczęścia. Niekiedy jest to kawałek ciastka, dobrze nachmielona I P A albo dwa wielkie stwory naparzające się nawzajem w scenerii wielkiej metropolii, która pada jak domek z kart pod ciężarem ich wielkich cielsk. Godzilla kontra Kong miało być spełnieniem tego marzenia, punktem kulminacyjnym serii zapoczątkowanej filmem Garetha Edwardsa z dwa tysiące czternastego roku. Po drodze mieliśmy jeszcze zwariowaną i kolorową genezę King Konga oraz sequel Godzilli, w mojej opinii całkiem udaną, w której król potworów postanowił swoim atomowym oddechem unicestwić Ghidorę. Natomiast koniec tego filmu zwiastował pojedynek między dwoma najpopularniejszymi potworami, człekokształtnym Kongiem i jaszczurowatym Godzillą. Oczywiście w wersji X X X X X X X L.
It's Godzilla.
Dwa najpopularniejsze kinowe potwory napieprzają się między wieżowcami. Czego chcieć więcej, można spytać. Otóż okazuje się, że całkiem sporo, ponieważ sam pomysł na starcie stulecia nie wystarczy, by uciągnąć, nawet tak absurdalny w swoim założeniu, film z gatunku kaiju. Można było przecież podążać ścieżkami wytyczonymi przez poprzednie filmy, w których starcia potworów nie były najważniejszym wątkiem, choć na pewno główną atrakcją. Film Garetha Edwardsa poza interesującą strategią wizualną oferował także angażujące ludzkie historie, natomiast skąpany w letnich kolorach Kong Wyspa Czaszki imponował fantastycznie zgraną obsadą, humorem i klimatem lat siedemdziesiątych. Tymczasem Godzilla kontra Kong niespecjalnie przejmuje się postaciami, niby kontynuując historię niektórych postaci z drugiego filmu o Królu Potworów, ale bez specjalnego zainteresowania. Tym samym zepchnięty na trzeci plan Kyle Chandler pojawia się na ekranie przez pięć minut, a Millie Bobby Brown wypada w swojej roli co najmniej nieprzekonująco. Akcja skupia się bardziej na nowych postaciach, doktorach Nathanie Lindzie oraz Ilene Andrews, których celem jest odnalezienie źródła energii tytanów z tak zwanej pustej ziemi, domu potworów, który znajduje się we wnętrzu naszej planety. Nie trzeba chyba ukrywać, że igranie z nieznaną technologią będzie mieć swoje bardzo poważne konsekwencje. Ta szablonowa intryga błyskawicznie wpada na charakterystyczne tory. Potwory w filmie Adama Wingarda stają się narzędziem dla wielkich korporacji, by wprowadzić do użytku swoją własną superbroń, która przynajmniej według nich samych ma służyć obronie przed straszliwymi monstrami. Przy odrobinie wysiłku łatwo dostrzec paralele ze światem współczesnym, ale twórcy nie mają zamiaru eksplorować tego wątku poza być może najgorszym z możliwych wyborów, czyli uczynieniem z jednego z bohaterów karykatury Alexa Jonesa, jeżeli zrobienie z karykatury karykatury jest w ogóle możliwe. Tak więc jedną z niewielu trzeźwo myślących w filmie osób jest fanatyk teorii spiskowych i sceptyk picia wody z kranu, którego absurdalne teorie rzeczywiście znajdują swoje pokrycie w rzeczywistości. To bardzo zaskakujący wybór scenarzystów.
No dobra, ale co z potworami? W najnowszej odsłonie ich mitologia zostaje delikatnie rozszerzona i być może to jeden z naprawdę niewielu ciekawych elementów filmu. Design pustej ziemi może nie powala na kolana, ale jest to na tyle interesujący koncept, że warto do niego wracać, szczególnie że to zupełnie nowy świat w tej filmowej serii, pełen potencjału do eksploracji. Co ciekawe, twórcom udaje się dość umiejętnie połączyć stylistyki obu filmów, kolorową Konga i mroczną oraz deszczową Godzilli. Sam wygląd potworów to oczywiście cudo cyfrowej techniki, co zresztą jest elementem charakterystycznym dla całej serii. Kong i Godzilla wyglądają jeszcze lepiej, choć mam wrażenie, że ten drugi potwór stracił odrobinę charakteru na rzecz bardziej zwierzęcego wyglądu. Być może podyktowane jest to chęcią rozróżnienia dwóch największych wrogów, ale przez to król potworów został pozbawiony tej małej części osobowości, która pozwalała mu jednak w kluczowych momentach pomagać ludziom. Trudno jednak nie pozbyć się wrażenia, że tytułowe starcie, jakkolwiek bajecznie wyglądające, ani nie wynika z czegoś specjalnego, ani do niczego konkretnego nie prowadzi. Ot, Godzilla chce uciukać Konga, bo jest samcem alfa i tyle. Starcia, które następują między tytułowymi bohaterami, pozbawione są motywu i tylko urok tych pojedynków pozwala zapomnieć o tym, jak bezfabularny jest film Adama Wingarda. Godzilla kontra Kong ostatecznie wpada w tak oklepane narracyjne tory, że w jego połowie można już spokojnie zgadywać wynik starcia co do punktu, a także przebieg całego finalnego aktu, w którym oczywiście musi pojawić się nowe zagrożenie. Nie żeby filmy kaiju były mistrzowskie w zwrotach akcji, ale jak na dzieło spajające dwa bardzo ciekawe światy, Godzilla kontra Kong jest filmem wybitnie nieinteresującym. Mówię to z wielkim żalem, ponieważ pojedynek gigantycznych potworów było czymś, na co czekałem od pierwszej zapowiedzi. Przyznać trzeba, że ich starcia wyglądają imponująco, szczególnie to finalne w pełnym kolorowych świateł Hongkongu, ale okazuje się, że nawet najlepsze sceny akcji nie pomogą, jeżeli twórcy nie natrudzą się wystarczająco, by ten pojedynek uzasadnić. Ludzcy bohaterowie, którzy mogliby fabułę pociągnąć do przodu, błąkają się po planie, serwując technologiczne ciekawostki, z których rzadko wynika coś konkretnego. Nie mówiąc już o dziwnej obsesji poświęcania dzieci do kontaktów z potworami. Być może zmiękcza to w jakiś sposób zwierzęce serca potworów, ale i tak powątpiewam w zdolności pedagogiczne opiekunów tych młodziaków.
We need Kong. The world needs him. To stop what's coming. And this child. She's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.
Godzilla kontra Kong jest więc filmem obiecującym bardzo wiele, ale dostarczającym zaledwie ułamek tego, czego można się było spodziewać. Zresztą niewiele ponad stuminutowy metraż niech świadczy o tym, jak uboga jest jego fabuła w porównaniu do znacznie dłuższych filmów o samym Godzilli. Smuci zarówno kiepskie wykorzystanie solidnej obsady, brak wprowadzenia ciekawej stawki do pojedynku potworów i wykorzystanie komediowego elementu w postaci fana teorii spiskowych, zamiast rzeczywiście skupić się na intrygujących praktykach wielkich firm technologicznych.
To wszystko mogłoby mieć tu miejsce, ale twórcy najwyraźniej uznali, że dwa naparzające się stwory zrobią robotę. Niestety nie zrobiły.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gonna stop for me.
Kong bows to no one.
Widzieliście Godzilla kontra Kong? Co myślicie o najnowszej odsłonie tak zwanego Monsterverse? Który z potworów według was powinien wyjść z pojedynku zwycięsko? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Słyszymy się już wkrótce. Na razie.